Opryskiwacze czeskiej marki Agrio uchodzą za solidne maszyny i cieszą się dobrą opinią. Odwiedziliśmy Adama Zaleskiego, prowadzącego gospodarstwo o powierzchni osiemdziesięciu hektarów niedaleko Płocka, który użytkuje już drugi opryskiwacz tego producenta. Pierwszy zdał egzamin praktyczny na piątkę i rolnik nie wahał się, kupując kolejny. Za największy atut tych maszyn uważa wysoką jakość pracy belki polowej.
Decydującym argumentem o wyborze opryskiwacza to jest zachowanie się belki polowej, ponieważ cały osprzęt możemy sobie dobrać z katalogu i tutaj firmy niewiele się różnią między sobą. Natomiast moim zdaniem, jeżeli chodzi o opryskiwacze przyczepiane, to jest kilka firm, które mają porównywalne belki, ale moim zdaniem ta belka zachowuje się najlepiej spośród wszystkich, które są dostępne na rynku.
Boczne segmenty belki polowej mają możliwość odchylenia się i uniesienia po uderzeniu w przeszkodę, nie tylko w płaszczyźnie poziomej, ale również pionowej. Rolnik zdążył docenić to rozwiązanie, o czym świadczy ślad na osłonie skrajnych rozpylaczy. Belka polowa stabilizowana jest za pomocą systemu amortyzatorów teleskopowych i sprężyn. W opryskiwaczu Adama Zaleskiego zamontowane są potrójne korpusy z rozpylaczami w kolorze niebieskim i żółtym oraz specjalne przeznaczone do nawożenia azotowego roztworem R S M. Rolnik do aplikacji herbicydów w burakach wybiera rozpylacze żółte i stosuje zaledwie siedemdziesiąt litrów cieczy roboczej na hektar. Natomiast ich wersja niebieska pozwala opryskiwać fungicydami w zbożach w dawce dwieście pięćdziesiąt litrów na hektar. Opryskiwacz Adama Zaleskiego Agrio Napa ze zbiornikiem o pojemności trzy tysiące trzysta litrów i belką polową o szerokości roboczej dwadzieścia cztery metry posiada system Section Control, który steruje pracą siedemnastu sekcji roboczych. Podzielone są one na życzenie rolnika według zasady zwiększających się szerokości roboczych. Na krańcach rozłączają się najpierw dwie sekcje po jednej dyszy, potem dwie sekcje po dwie dysze, a po nich kolejne sekcje po cztery dysze. Za sterowanie systemem Section Control odpowiada komputer Miller Electronic, który współpracuje z nawigacją satelitarną. Odbiornik G P S zamontowany na dachu ciągnika pozwala pracować z dokładnością plus minus dwadzieścia centymetrów.
Załączanie i rozłączanie poszczególnych sekcji odbywa się za pomocą pneumatyki. W kabinie ciągnika pracującego z opryskiwaczem zamontowany jest wyświetlacz Basic Terminal, który utrzymuje zadaną dawkę cieczy roboczej niezależnie od zmian prędkości jazdy. Ponadto pozwala kontrolować pracę maszyny i wprowadzać jej parametry, począwszy od ustawienia dawki, poprzez zmianę ciśnienia, na kontroli stanu cieczy roboczej w zbiorniku kończąc. Do załączania, wyłączania oprysku, zmniejszania jego dawki i przechyłu belki na lewą lub prawą stronę służy dźwignia z przyciskami.
Włącznik główny, załączenie oprysku. Tutaj mamy pochył belki. E, tutaj mamy e, wyłączanie kolejnych sekcji, a tu mamy załączanie od lewej, a tu mamy to samo od prawej.
Wymuszona korekta nachylenia belki przydaje się na przykład na zboczach. Do jej zmiany wykorzystywany jest silnik elektryczny. Obok niego znajduje się pistolet pneumatyczny, który można użyć do czyszczenia rozpylaczy. Rolnik korzysta jednak z niego rzadko, bo swoją rolę dobrze spełnia potrójny system filtracji cieczy roboczej. Adam Zaleski ma jedną uwagę do producenta opryskiwacza. O ile jakość malowania belki polowej nie budzi jego zastrzeżeń, to niestety pojawiła się rdza na felgach oraz zabudowie maszyny. Rolnik złożył reklamację u dealera firmy Agrio w Polsce, w której kupił opryskiwacz i czeka na odpowiedź. Ireneusz Garlej, szef firmy Gabo, która jest przedstawicielem czeskiego producenta w naszym kraju od dwa tysiące czwartego roku, wprost przyznaje, że rolnik ma rację. Jego zdaniem dostawca podzespołów do fabryki nie przyłożył się do malowania felg i elementów zabudowy, co jest powodem problemu. Jak dodaje, konstrukcja belki polowej malowana bezpośrednio w fabryce nie ma nawet najmniejszego śladu rdzy. Doceniamy takie podejście dealera do problemu zgłoszonego przez rolnika. Maszyna oprócz zbiornika głównego posiada mniejszy na czystą wodę do mycia układu cieczowego opryskiwacza o pojemności trzystu siedemdziesięciu litrów. Rozwadniacz środków ochrony roślin i nawozów o pojemności sześćdziesięciu litrów schowany jest pod osłoną. Umieszczony w jego pobliżu pistolet ciśnieniowy służy nie tylko do mycia rozwadniacza z zewnątrz, ale również pozwala przyspieszyć rozpuszczanie nawozów stałych w jego wnętrzu. Ponadto w rozpuszczaniu nawozu pomaga opcjonalny eżektor. Z listy wyposażenia dodatkowego maszyny rolnik zamówił również przyłącze trzycalowe do napełniania zbiornika głównego oraz zawór pozwalający na wypompowanie cieczy pozostałej po oprysku, co przydaje się zwłaszcza po nawożeniu R S M-em.
Za amortyzację maszyny i w efekcie również belki polowej odpowiadają dwie poduszki pneumatyczne. Opryskiwacz ma pompę o wydatku cieczy wynoszącym dwieście osiemdziesiąt litrów na minutę, która napędzana jest od W O M ciągnika. Pod osią zamontowana jest osłona z blachy nierdzewnej, co zapobiega uszkadzaniu wysokich roślin. Z prawej strony maszyny znajduje się duży zamykany schowek. Adam Zaleski do pracy z opryskiwaczem Agrio Napa trzy tysiące trzysta dwadzieścia cztery wyznaczył ciągnik Zetor pięćdziesiąt trzy czterdzieści, który po tuningu silnika ma moc około osiemdziesięciu koni mechanicznych. Rolnik uważa, że w suchych warunkach pracy to wystarcza, ale na glebie podmokłej lepiej spisałby się traktor o mocy stu koni mechanicznych. Dotyczy to również opon opryskiwacza, bo wąskie w rozmiarze trzysta na dziewięćdziesiąt pięć na R czterdzieści sześć będą się w wilgotnych warunkach pracy zapadać. Za to są uszyte na miarę opryskiwania buraków na glebie suchej. Po prostu przydałby się drugi komplet opon szerokich. Nieduży Zetor pozwala na pracę z maksymalną prędkością dwunastu kilometrów na godzinę, bo wyższą limituje głównie masa ciągnika. Zdaniem rolnika dopracowana stabilizacja belki polowej maszyny pozwala na opryskiwanie z wyższą prędkością. Jest zdania, że im szybciej się jedzie, tym stabilizacja działa lepiej.